Dzień dobry! Ten film będzie dla mnie bolesny, psychicznie. Ponieważ tak jak widzisz w tytule tego filmu, widzę dziś na jedno oko. I będzie to prawe oko. Będzie to nie lada wyzwanie, bo jak widzę normalnie, to mi się dużo myli. Jak nie będę widział tym okiem, nie wiem, czy dotrwam do końca. Mam nadzieję, że się uda. I mam nadzieję, że zostawisz łapkę w górę. Będzie mi miło, jeśli będziesz pomagał tym sposobem, ponieważ warto pomagać małym twórcom w internecie. Więc mega dzięki, jeśli zostawisz tą łapkę. I mega dzięki, jak zostawisz subskrypcję, bo idziemy już po 3000. Dobra, nie gadam już. Dobra, już biegam i widzę, że to będzie o wiele, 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 wiele trudniejsze niż myślałem. Nie wiedziałem, na co się pisze. Jak ja mam uciekać, jak ja nawet nie wiem, czy ja drzewo dotykam. Ała, ała, ale mi laguje! Nie no, serio, nic nie ogarniam, ledwo co. Nie wiem nawet, jak wam pokazać, co ja widzę, cokolwiek. Raczej wiecie, co ja widzę, a raczej czego nie widzę. Wy widzicie to w pełni. Czemu ja w ogóle kupiłem tą opaskę? Na co mi to było? Wszystko widzę mniejsze. Już mam schizę. O, trafiłem na głupich ludzi z tego, co słyszę. Heh, jakiś dwunastolatek klnie co drugie słowo. Ależ dojrzała osoba. Ho, ho, ho. Niektórzy nie powinni mieć dostępu do VR-a, do internetu w sumie. Co te kody takie nudne? Ci ludzie ledwo mówią. Nie, ja wyjdę z bólem oka z tej gry. Już się nie mogę doczekać, jak znowu będę widział na lewe oko. Polska 2. Nawet nie widzę, ile osób jest online.
Deodoki.
Co? A dlaczego? Ależ dojrzała osoba! Przeklina co drugie słowo.
Na łeb,
Eminem! Eminem wśród debili! Mów więcej, mów więcej! Ale chłop leci. O cholera. Miałem nagrywać film, że nie widzę na jedno oko, a nagrywam film o polskiej społeczności Gorilla Taga po raz trzeci. Chcę se normalnie zagrać w małpy, ale nie mogę, bo gra tu jakiś debil. Cholera. Cholera. Jakim cudem ja jeszcze żyję? Gdzie ja? No co to? Co? Nie, to czas chyba zakończyć nagrywanie kontentu Gorilla Tag. Polska 3, pokładam w tobie nadzieję. Ja nawet tego nie mogę na YouTube'a wrzucić, bo mi zarabianie wyłączą na tym filmie. Straszne to jest, co się dzieje na tych polskich serwerach. Jak możecie zauważyć, nagrywam ostatnio mniej filmów, częściej są luki w tygodniowym harmonogramie, ale to dlatego, że ja nie mam co jest? Ale to dlatego, że ja nie mam całkowicie weny do nagrywania właśnie przez takie lobby. Chcę nagrać film, ale się nie da, bo są tylko same durne dzieci, które dopiero co skończyły 5. klasę i uważają, że jak wejdą i będą mówić przekleństwo co drugie słowo i wyzywać każdego, kogo tylko mogą, to są królami tej gry. Odechciewa się w to grać, jak takie coś się widzi, więc przepraszam, że nie ma filmu. Przepraszam, ale nie nagram tego filmu, bo widzę tylko debili. Muszę zrobić przerwę od YouTube'a, co najmniej dwuletnią. Wtedy właśnie już miałem zakończyć nagrywanie tego filmu, lecz wbiłem na jedno ostatnie lobby, które uratowało ten film. Ej! Fikunold!
Halo? A, czekaj, chyba mam cię wyciszonego. No.
Jestem atakowany od kilku minut już tutaj.
Pierwszy raz cię widzę na polskim serwerze, a oglądam cię od dawna.
Spoko! Cieszę się!
Czy wy nagrywacie teraz?
Ja nie wiem. <laughs> Dupa, nic nie widzę, spadam co chwilę. To jest tak kupie. To jest najbardziej bolesny challenge, jaki nagrywałem. Wszystko było lepsze. A jeśli masz pomysł, co nagrać, zachęcam napisać na pomysły na Discordzie, bo fajnie będzie, jeśli będę miał co nagrywać, bo nie mam pojęcia. Chwilowo. Muszę cię stagować, indyk! Jesteś moim celem!
O nie!
Ja!
Zmieniłem się w...
Ja! Mam... Nic nie widzę.
Jak ci tam życie mija?
Aktualnie jestem ślepy na jedno oko. Nawet nie trafiłem.
Czemu masz zakryte oko?
Bo mi wyrwali. A, musiałem skalibrować.
Nie wiem, to znaczy...
Yeah! W ogóle jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to możesz. Jest link do Tipply w opisie i będzie fajnie, jak wesprzesz. Bardzo dziękuję. Są benefity. Se możesz przeczytać na Discordzie kanał Wsparcie. Ja! To się dzieje, że ja w ogóle trafiam w te gałęzie. To mnie zastanawia bardzo. Hej! Poczekaj! Zwolnij! Kup abonament! Mamy darmowe WiFi! Mamy darmowe WiFi! Mamy darmowe WiFi!
Mamy darmowe WiFi!
Mamy darmowe WiFi! Mamy darmowe WiFi! Mamy darmowe WiFi! Mamy darmowe WiFi! Powtarzajcie!
Mamy darmowy WiFi!
Mamy darmowe WiFi!
Taskę, daj taskę, daj taskę!
A to babcia jest, tam prochy babci. Wychodzi jak dżin.
No jest babcia tutaj, babcia, o cholera, o cholera, drzewo chłoda dębowa!
Mamy darmowe WiFi.
Dlaczego?
Jakie leki? Co ty do mnie mówisz?
Ostatnio osła postrzeliłeś.
A gdzie są te leki?
W szafce na dole, do leku.
Słuchaj, babka, inaczej zaraz pogadamy, rozumiesz?
No co?
Nie słyszę ciebie!
Lodówkę byś kupił, przecieka.
Przypominam, że dalej nie widzę na jedno oko.
Zrozumiałem tylko, że lodówka przecieka.
Ja nawet nie wiedziałem. Patrz! Co to jest?
Deodoki, pomożesz? Dziadek, pomożesz mi?
Indyk! Od 40 minut nie widzę nic na jedno oko już. Okej, to jest ten moment, kiedy już na zawsze ściągnę tą opaskę. Dzięki za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Ja mam dość i boli mnie lewe oko. To było straszne. Dzięki! Widzimy się w kolejnym filmie.